Budżet Obywatelski jest inicjatywą, która co roku cieszy się dużą popularnością. W roku dwa tysiące dwudziestym działania z nim związane zostały zawieszone, a realizację projektów wybranych przez mieszkańców w poprzednich latach odłożono w czasie. W tym roku decyzją Rady Miasta Budżet Obywatelski wraca. Warto zaznaczyć, że w porównaniu do lat ubiegłych pula pieniędzy przeznaczona na oddolne inicjatywy została znacznie okrojona. Do dyspozycji mieszkańców Puław oddano pięćset tysięcy złotych. Od poniedziałku dwudziestego pierwszego czerwca przez równy miesiąc można zgłaszać swoje projekty.
Po rocznej przerwie wracamy do Puław z budżetem obywatelskim. Już od poniedziałku dwudziestego pierwszego czerwca od godziny ósmej czekamy na Państwa projekty. Zasady składania projektów w stosunku do lat poprzednich nie zmieniły się. Także kto może zgłosić projekt? Osoba, która jest mieszkańcem Puław i która skończyła szesnaście lat. Natomiast jakie wymogi musi spełnić projekt? Przede wszystkim musi należeć do zadań własnych gminy, co wynika z ustawy o samorządzie gminnym. Musi być zlokalizowany na terenie miasta, czyli na terenie należącym do miasta, będącym we własności. Jeżeli to są projekty na przykład, które są gdzieś tam osiedlowe i teren jest spółdzielni, wtedy nie możemy ingerować w tereny, które nie są nasze. Projekt musi być ogólnodostępny, spełniać wymóg ogólnodostępności, czyli nie może być gdzieś na terenie zamkniętym, który gdzieś tam popołudniami powiedzmy jest zamykana furtka, nie mamy do tego dostępu. I musi mieścić się w kwocie przeznaczonej na budżet obywatelski. I w tym roku również mamy podział na projekty małe i duże. Mieszkańcy, składając nam projekt, nie muszą szacować, jaki będzie koszt tego projektu, nie muszą nam załączać biznesplanów. Od tego jest zespół do opiniowania projektów, także mm, eksperci wyceniają tutaj w urzędzie koszty tego projektu i kwalifikują go, czy jest to projekt mały, czy jest to projekt droższy, czyli mieszczący się w kategorii projektów dużych.
Wszystkie złożone projekty zostaną zaopiniowane najpóźniej do osiemnastego sierpnia. Listę projektów, które pozytywnie przeszły wszystkie etapy formalne, poznamy dziesiątego września, a głosy na nie oddamy między dwudziestym pierwszym a dwudziestym ósmym września. Wyniki głosowania zostaną ogłoszone pierwszego października.
Osiedle Słoneczne Piaski dwa grupy Magdom. W najbardziej zielonej części Puław zaprojektowano dwa nowoczesne budynki, w których znajdzie się trzydzieści pięć funkcjonalnie zaprojektowanych mieszkań o metrażach od trzydziestu sześciu do sześćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych. Pierwsi lokatorzy zamieszkają jeszcze w tym roku. Już niebawem rozpoczynamy realizację drugiego budynku, którego ukończenie zaplanowano na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Zapraszamy do biura sprzedaży przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć piętnaście, w w w kropka magdom kropka p l.